Funkcje do oznaczania rozkładów zbrojenia znajdują się na karcie PowerPack Detailing w panelu Rysunek. Są to narzędzia szkic pręta, opis rozkładu, wymiar rozkładu. Funkcja szkic pręta pozwala na utworzenie opisu rozkładu zbrojenia wraz z linią wymiarową oraz szkicem gięcia prętów tworzących rozkład zbrojenia. Pozwala ona również na zmianę sposobu prezentacji prętów w rozkładzie. Funkcja opis rozkładu pozwala na utworzenie opisu rozkładu zbrojenia wraz z linią wymiarową. Ta funkcja również pozwala na zmianę sposobu prezentacji prętów w rozkładzie. Funkcja wymiar rozkładu pozwala na utworzenie linii wymiarowej rozkładu oraz zmianę prezentacji prętów w rozkładzie. Jeżeli chcielibyśmy zmienić sposób działania tych funkcji, możemy wywołać okno Konfigurację zbrojenia i w zakładce Symbole i wymiary mamy możliwość dostosowania sposobu działania funkcji. Możemy zdecydować, czy prezentacja zbrojenia ma wyglądać w sposób taki jak w filmie, czyli trzy skrajne pręty, czy też możemy wyświetlać wszystkie pręty, możemy w ogóle nie wyświetlać prętów, możemy wyświetlić tylko pręty skrajne, po dwa pręty skrajne, pręt w środku, dwa pręty w środku, czy też trzy pręty w środku. Możemy także zmienić rodzinę tworzonej linii wymiarowej. To samo dotyczy funkcji opis rozkładu, gdzie dodatkowo możemy zmienić rodzinę opisu rozkładu. To samo dotyczy funkcji szkic pręta, gdzie dodatkowo możemy odznaczyć opcję tworzenia szczegółu. Jeżeli nie chcielibyśmy, by przy użyciu którejś z tych funkcji była tworzona linia wymiarowa, możemy to odznaczyć w tym miejscu. Jeżeli nie chcielibyśmy, by przy użyciu funkcji opis rozkładu lub szkic pręta był tworzony opis rozkładu, możemy to wyłączyć w tym miejscu. Dodatkowo sposób prezentacji zbrojenia dla każdej z tych funkcji nie musi być taki sam jak w tym przykładzie.
Jeżeli chcielibyśmy przywrócić sposób prezentacji rozkładów zbrojenia do stanu sprzed zmian, możemy skorzystać z funkcji Pokaż zbrojenie, która zmieni sposób prezentacji prętów w rozkładzie na Pokaż wszystkie pręty w rozkładzie zbrojenia oraz usunie linię wymiarową wraz z opisem rozkładu.